Za tak wiele lat służby dla naszej wspólnoty parafialnej, za Twoje nauki i wskazywanie na to najważniejsze w Eucharystii oraz pożądaniu za Chrystus. Chcemy też życzyć Ci wielu łask Bożych, opieki Matki Bożej Lipskiej na każdy dzień Twojego życia. Chcemy też życzyć Ci dużo zdrowia oraz radości z dalszej posługi. Niech dobry Bóg Ci błogosławi, a Maryja otacza płaszczem swojej opieki.
Z okazji Twojego jubileuszu Rodzina Żywego Różańca składa Tobie życzenia błogosławieństwa Bożego, opieki Matki Bożej Lipskiej, a na dalsze lata duszpasterstwa miłości, wiary, pokory, cierpliwości, ludzkiej życzliwości. Niech żadna siła Ci Boga nie odbierze, a Matka Boża strzeże.
Czcigodny księże jubilacie, kochany proboszczu, bracie ze wspólnoty, dzisiaj w dzień Twojego jubileuszu, w dzień szczególny, kiedy to Pan stanął na Twojej drodze, kiedy przemówił do Ciebie po imieniu, a Ty odpowiedziałeś Mu na Jego wołanie i poszedłeś drogą, którą On Ci wskazał, nie swoją drogą. Zaufałeś Mu. Dzisiaj przyszliśmy nie po to, jak powiedział ksiądz biskup, aby Cię ozłacać, aby Cię wysrebrzać, ale żeby powiedzieć Ci jedno przepiękne według nas słowo płynące z głębi serca. Dziękujemy. Dziękujemy za udzielone nam sakramenty. Dziękujemy za każdą Eucharystię, w której odkrywałeś nam moc i siły pochodzące od Boga. Za nasze umacnianie w wierze przez głoszone słowo, które dawało nam światło na nasze życie.
Wyrażamy wdzięczność za Twoją życzliwość, za poświęcony nam czas, za poświęcone siły, za łaski, które otrzymałeś od Boga, a którymi dzieliłeś się zawsze z nami. Dziękujemy Ci za cierpliwość na drodze do naszego nawrócenia. Dziękujemy Ci też za Twoje słabości, które pokazywały nasze słabości. Dzisiaj wspólnoty neokatechumenalne dziękują Ci za trzydzieści lat posługi naszej parafii. Dziękujemy, że jesteś dla nas nie tylko prezbiterem, ale bratem, który nie boi się pokazywać swoich słabości, który, który idzie z nami drogą nawrócenia, drogą odkrywania obietnic naszego chrztu. Dzisiaj przyszliśmy nie tylko dziękować, ale życzyć. Życzyć, aby dobry Bóg umacniał Cię na drodze Twojego powołania, aby dawał Ci swojego ducha, aby obdarzał Cię radością, pokojem, aby otaczał Cię ludźmi, którzy są życzliwi Kościołowi. Tego życzą wspólnoty neokatechumenalne, ofiarując modlitwę. Dziękuję.
Szczęść Boże, księże biskupie, szczęść Boże, księże Mieczysławie. Jako przedstawiciele pierwszej wspólnoty Drogi Neokatechumenalnej z Nowego Miasta Lubawskiego chcieliśmy bardzo księże proboszczu podziękować za Twoją, najpierw Bogu, a później Tobie, za Twoje pięćdziesiąt lat kapłaństwa, za, za to, że widzieliśmy zawsze troskę o drugiego człowieka, za miłość, którą okazywałeś drugiemu człowiekowi, a także za to, że dzisiaj tak wielu ludzi dzięki Tobie, księże, odnalazło swoje miejsce w Kościele, takich jak ja, nieboraków, gdzie się gubili. Dzisiaj ma miejsce swoje w Kościele, bo to Ty do naszego proboszcza świętej pamięci Rejskiego przyjechałeś. Dzisiaj ja mogę zbierać tego owocu, co Ty posiałeś. Dziękuję Ci za to w imieniu całej wspólnot, wszystkich wspólnot z Nowego Miasta, pierwszej i drugiej. Dziękujemy. Szczęść Boże.
Od diecezji toruńskiej. Chcę dziękować Bogu za Twoje kapłaństwo. Dziękujemy za te lata, że jesteś z nami, robisz drogę. Też chcemy dziękować, że tak wprowadza Sobór Watykański drugi w swojej parafii. Co widzimy w wystroju tego kościoła, też widzimy w swojej parafii, działalności parafii, to jest wspólnota wspólnot. Też dziękujemy Ci za ewangelizację, za głoszenie katechez w Grudziądzu, tu w Mieście Lubawskim, tu w Lubawie, za Twoją posługę, za dawanie swojego życia. Też dziękujemy Ci, że jesteś prezbiterem, kapłanem, jesteś bratem dla wszystkich z nas. Cię modlimy się Ducha Świętego o dary dla Ciebie, abyś mógł pełnić wolę Pana Boga, abyś mógł ją rozeznawać w swoim życiu. Pokój z Tobą.
To są katechiści z Torunia.
Księże proboszczu Mieczysławie, drogi jubilacie. Gratulacje od Rady Ekonomicznej przy parafii Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny i Świętej księdza kanonika, księdza kustosza. Pięćdziesięciolecie kapłaństwa to powód do wdzięczności wobec miłosiernego Boga za wszelkie otrzymane w życiu kapłańskim łaski, za zasługi wniesione do życia duszpasterskiego. Niech Pan Bóg otacza wielebnego księdza swą miłością i troską, zdrojem łaski przez najbliższe, najdłuższe lata. A Najświętsza Maryja, Panna, Matka Kapłanów i opiekunka sanktuarium w Lipach, chroni płaszczem swej opieki. W imieniu Rady Ekonomicznej tutejszej parafii dziękujemy księdzu za wierną posługę kapłańską, za świątynię lubawskie, prawdziwe perły, misternie odrestaurowane przez trzydzieści cztery lata posługi księdza Mieczysława. I wreszcie za piękne sanktuarium w Lipach, za każde drzewko, za każdy krzaczek, za każde, za każdy kwiatek. My tylko wiemy, ja osobiście wiem, jak ksiądz potrafi z tymi roślinami rozmawiać. Tak, to nie są przesadne słowa, to są prawdziwe słowa. I zamiłowanie przyrody. Szczęść Boże.
Jak nie chcą rosnąć, to je proszę, rośnijcie, bo wydałem pieniądze.
Przyjdzie. Życzę wszystkiego najlepszego naszemu proboszczowi, dużo zdrowia, sto lat życia, błogosławieństwa Bożego, do jego jubileuszu, wszystkiego dobrego.
Illustrissime ac reverendissime Domine et Episcopo nostro. Carissime frater Mieczysławie, in servitio ecclesiae in decanato Lubaviensis. Staję tutaj w imieniu wszystkich kapłanów dekanatu lubawskiego, twoich współbraci. Święty Jan Paweł drugi w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, kiedy obchodził swoje pięćdziesiątą rocznicę sakramentu kapłaństwa, podzielił się z całym Kościołem, a szczególnie z nami, z kapłanami, swoimi wspomnieniami i też takim przekazem na przyszłość, które zawarł w książce Dar i Tajemnica. Kapłaństwo jest darem, bo jest czymś niezasłużonym. Nikt z nas nie zasłużył na to. Jest pewną tajemnicą, bo dlaczego akurat my, ale tajemnicą również na przyszłość, bo czas, który Bóg stawia przed nami, jest tajemnicą. Nie znamy, tylko w nim możemy te, i z nim tę tajemnicę przeżyć. I to, co teraz zacytuję z dziewiątego rozdziału tej książki Dar i Tajemnica, niech będzie też i życzeniami od nas dla Ciebie, drogi bracie. pięćdziesiąt lat kapłaństwa to sporo. Ileż wydarzeń miało miejsce w tym półwieczu historii. Pojawiły się nowe problemy, nowe style życia i nowe wyzwania. Niemal spontanicznie powstaje pytanie, co znaczy być księdzem dzisiaj? W kontekście wielkich przemian, kiedy jesteśmy na progu trzeciego tysiąclecia. Nie ulega wątpliwości, że kapłan wraz z całym Kościołem żyje w swojej epoce i jest uważnym i życzliwym, ale także krytycznym i czujnym obserwatorem tego, co dokonuje się w historii. Sobór ukazał, jak możliwa i konieczna jest autentyczna odnowa przy zachowaniu pełnej wierności Słowu Bożemu i tradycji.
Największym zadaniem dla kapłana każdego czasu jest odnajdywać z dnia na dzień to swoje kapłańskie dziś w Chrystusie. Dziś, w tym dziś, o którym mówi list do Hebrajczyków. To Chrystusowe dziś jest zanurzone niejako w całej historii, w przeszłości, a równocześnie w przyszłości świata i każdego człowieka oraz każdego kapłana. Jezus Chrystus wczoraj i dziś ten sam także na wieki. Często, kiedy przygotowujemy czy udzielamy sakramentów świętych, przez pierwsza komunia święta, ksiądz biskup sakrament bierzmowania, czy błogosławimy pary małżeńskie sakramentalne, nie mówimy, że to jest coś, co już wieńczy życie, ale jest to brama i otwarcie ku nowemu życiu z tą łaską sakramentalną, którą dana osoba czy osoby przyjmują. I podobnie możemy powiedzieć, choć nie jest to sakrament, nie celebrujemy dzisiaj sakramentu, bo jubileusz jest wydarzeniem historycznym, to też, drogi bracie, niech otwiera dla ciebie w przyszłość tę drogę, którą jakby będziesz chciał ciągle na nowo odnawiać. Święty Augustyn powie, raz wybrawszy, ciągle muszę wybierać. I niech to wybieranie na dalsze lata będzie pełne radości i nadziei i ufności w Bogu. Szczęść Boże.
A to jest mój brat. Ja miałem czterech braci. Jeden... Miałem czterech. Jeden był tu troszkę, przez jakiś czas z panem Franciszkiem, za którego się modliłem, sadził drzewa nawet w lipach, a dwóch starszych mieszka jeden w Toruniu, drugi w Unisławiu i tam będę obchodził jeszcze, ponieważ oni są już starsi, trzydziesty dziewiąty i czterdziesty rocznik, no i starsi, także druga uroczystość, a on dzisiaj reprezentuje całą rodzinę, żeby nie zawracali głowy tutaj dzisiaj, to on sam z wnuczką, z Polą. Bardzo dziękuję za obecność. Chcesz coś mówić? On jest trzy lata starszy, razem z nim chodziłem do przedszkola.
Pierwszy, pierwszy ja na pierwszą parafię się ja go zawiozłem.
Zawiózł mnie taką małą zastawką,
Gospodyni, gospodyni widząc jego taki dziecięcy mundurze, to mnie przywitała.
jako tego neoprezbitera.
Bo ja wyglądałem podobno jak dziecko.
A teraz już nie Mietku, też mógłbym wiele, wiele powinienem dziękować, ale ja chciałem zupełnie inaczej wam tutaj, Lubowiakom, podziękować za, za tolerowanie.
Dziękuję bardzo. Reszta delegacji, które mają przygotowane jakieś przywitanie czy życzenia, będzie w restauracji Koperniku. Zapraszam serdecznie. A teraz ja bym na zakończenie chciał kilka słów powiedzieć. Nie chciałbym przedłużać, dlatego powiem to, co według mnie najważniejsze, a zanim to jeszcze powiem, to chciałem podziękować, bo potem zapomnę, chórowi, który się pięknie zmobilizował. I w piątek miał piękny koncert pan Marek Józefowicz, który jest dyrektorem szkoły w Rożentalu. Dwa chóry zebrał i w piątek śpiewali pieśni patriotyczne. Nawet dosyć dużo ludzi było w sanktuarium w Lipach, w kościele, mimo że tam ołtarz się remontuje, ale właśnie tam bardzo piękna akustyka i żeśmy doświadczyli cudownych wrażeń. Także siostry zakonne, dziękuję im za tę współpracę, którą zawsze podejmują z nami na co dzień, a także w sanktuarium w Lipach. Bóg zapłać. Wszystkich pozdrawiam serdecznie. Teraz chcę wam powiedzieć, że na pierwszym prymicyjnym obrazku miałem napisane słowa i to dzisiaj mi się przypomniało w związku z tym poświęceniem krzyża i wręczeniem przez księdza biskupa. A ja, nie daj Boże, bym się miał chlubić z czego innego, jak tylko z krzyża Pana naszego Jezusa Chrystusa, który został ukrzyżowany dla świata, a ja dla, za nas, a ja dla świata. I drodzy bracia i siostry, wtedy, kiedy to napisałem, wiecie dlaczego to napisałem? Ponieważ był obrazek księdza Romana Bulińskiego, który był święcony sześć lat wcześniej, mieszka w Toruniu, jeszcze posługuje, będzie, jest zaproszony, będzie w Wodzisławiu. I drodzy bracia i siostry, widziałem, jak ten kleryk wtedy, seminarzysta, się modlił. I myślę, że to też jeden był z elementów, które Pan Bóg mi dał na drodze, abym poszedł do seminarium. Tak ważna jest modlitwa i świadectwo wierzących. Także pamiętajcie, modlitwa jest zawsze dla waszych dzieci, dla synów i córek bardzo ważnym świadectwem. I dzisiaj, drodzy bracia i siostry, powiem, że wtedy sobie nie zdawałem sprawy, co napisałem na tym obrazku. To było takie teologiczne i teoretyczne. Dzisiaj po pięćdziesięciu latach wiem, co znaczy krzyż. Szczególnie kiedy doświadczyłem trudności, problemów, grzechów, a także w ostatnim czasie choroby i cierpienia. Dziękuję Wam za cierpliwość wobec chorego proboszcza. Drodzy bracia, ten krzyż, o którym wspomniałem, to jak powiedziałem, była teoria. Dzisiaj Pan Bóg mnie bardziej doświadcza i uczy tego krzyża i go nieść. Ale gdyby nie Chrystus, który niesie krzyż z nami, nigdy by pewnie go nie udźwignął, ale ponieważ Pan Jezus powiedział, że jest to jarzmo słodkie i lekkie wtedy, kiedy niesiemy razem z Nim, także myślę, że to jest jedna z najważniejszych katechez dzisiejszego dnia. Nieść krzyż razem z Chrystusem będzie słodkie i lekkie. Mimo że sam krzyż, który dostałem w prezencie, za który bardzo serdecznie dziękuję, jest ciężki, ale ten, który będę niósł razem z Chrystusem, będzie lekki. I powiem, że dzisiaj usłyszeliśmy też, że Pan Jezus, posyłając nas, byśmy głosili Ewangelię, obiecał, że będzie z nami współdziałał. I to, drodzy bracia i siostry, mogę powiedzieć, że do, doświadczałem przez całe pięćdziesiąt lat, a także wcześniej jeszcze jako ministrant i dziecko. Wiele znaków otrzymałem, które prowadziły mnie do kapłaństwa i wiele znaków, które mnie w kapłaństwie zachowały i wzmocniły. I dzisiaj jak patrzę na księży, którzy w tym czasie, kiedy jestem tu proboszczem, wszystkich jeszcze wcale nie ma, było tyle powołań, tyle prymicji. Także Bogu dziękuję, że w tym czasie doświadczyłem tylu pięknych powołań. Tak, dlatego ci ostatni święceni są tu dzisiaj ze mną i koncelebrują. Dziękując wszystkim za przeżyte w tej parafii trzydzieści cztery lata, to będzie pierwszego września, wtedy katecheza weszła do szkół.
Większość z tych pięćdziesięciu jestem z wami. I za chwile radosne i trudne dziękuję. Dokonaliśmy razem, jak stwierdziliście, wspaniałych rzeczy i duszpasterskich, i wszystkich innych materialnych, za zrozumienie, wyrozumiałość w trudnych chwilach, przychylność, także we współpracy w odnowieniu naszego sanktuarium, odrodzeniu tego terenu pięknego. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Mogę pozostać z Wami tutaj tak długo, jak mi pozwolą siły, a także po śmierci, jeśli będzie taka Wasza wola. Wszystkim serdecznie Bóg zapłać. Księdza biskupa poprosimy teraz o błogosławieństwo.
Ja już życzenia księdzu jubilatowi złożyłem w czasie homilii, ale pozwólcie, że jeszcze przekażę na piśmie, nie będę ich odczytywał, bo to właściwie wszystko zostało zawarte w homilii. Z mojej strony przede wszystkim chciałbym życzyć księdzu kanonikowi takiej Bożej mocy i tego, żeby Bóg zawsze go prowadził w każdej sytuacji, a w tych życzeniach mieści się absolutnie wszystko. Jeszcze, moi drodzy, chciałem przypomnieć, że Kościół bardzo ceni sobie jubileusze, również jubileusz Złoty Kapłaństwa, i przypisał do jubileuszy odpust. I my również możemy zyskać odpust pod zwykłymi warunkami, oczywiście wtedy, kiedy jesteśmy w stanie łaski uświęcającej, odwróciliśmy się od grzechu, nie chcemy więcej podążać drogą grzechu. Jeśli przyjęliśmy Pana Jezusa Eucharystycznego do swojego serca, jeszcze zachęcam do tego, aby jakąś modlitwę poza mszą świętą, chociaż to jest doskonała modlitwa, ale jakąś modlitwę ofiarować w intencji księdza jubilata i w intencji Ojca Świętego Franciszka. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
teraz i na wieki,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będzie.
Dochodzę do siebie. Trzymajcie się.